Witajcie, jest szóstego lipiec. Zapraszam na krótki spacer, a może wcale nie taki krótki. Zobaczymy, jak to wyjdzie po tej naszej działce. Dzisiaj pierwszy zbiór bobu. Taka niewielka ilość. Ale, ale coś tam mamy swojego. I nierobaczywy, i świeżutki. To są pelargonie, które zimę przetrwały. Nie dawałam im szansy na to, że przeżyją, ale jednak zobaczcie, jakieś tam życie się w nich kołatało. Wysiewałam je w zeszłym roku. Tak, tak, bo osoby, które nie wiedzą, niechaj wiedzą, że pelargonie można wysiać i w tym samym roku zakwitnie. Ale chodźmy do warzywa pewnego, które zakwitło pięknym kwiatem. Ono znajduje się gdzieś tam. Przedwczoraj i wczoraj były piękne, białe kwiaty, a dzisiaj kwiaty te przekwitają. Zrobiły się beżowe. Co to za warzywo? To jest tykwa, drodzy Państwo. To był czysty, biały kolor. Jest rano. Kwiatuś przekwita. Są żeńskie już zawiązki. Raczej jeszcze nie zostały zapylone. Kilka odmian tykw posiadam, ale miałam paręnaście, z czego tak rok temu, jak i w tym roku nie wykiełkowały. To wchodzimy do środka. Tu jest kolejna tykwa. Ja je zaplątuję, by się wąsami czepiały, ale na razie za krótkie są i uciekają. Rosną fasolniki o fioletowych stronkach wzdłuż całej siatki. A teraz uważajcie, bo waszym oczom ujawni się taki oto widok. Co to jest? Otóż pierwszy raz w życiu mam roślinkę o nazwie thunbergia. Zobaczcie, taki smyk. A to to ma się piąć. A już ma kwiatków ile? Thunbergia.
Susza przeraźliwa, ziemia zbita, twarda. I to się podobno na kilka metrów ma piąć, więc jak tak będzie, to byłby fajny widok, piękny, kolorowy. Liliowce, te babcine, tak zwane rdzawe, cały czas kwitną. Kwiatek jeden dzień przekwita i kolejne rozkwitają. O, a tu są nasturcje. W kilku miejscach je u podnóża innych roślin posiałam, żeby tego kolorku nadawały. Tu jest jakiś piękny odcień, zobaczcie. Ni to czerwień, ni to w pomarańcz wpadający, w ceglasty. Chodźmy dalej. Kanna jeszcze nie kwitnie. Też ich sporo jest. Spójrzcie, tak człowiek się cieszył z jabłek, że będzie miał. Było bardzo dużo. Niestety na drzewach prawie nic nie zostało. Nie pryskaliśmy. To jest prawie... O, no popatrz.
Na drzewie wisi.
Proszę bardzo, z drzewa mąż zerwał. A my nie chcemy pryskać, no ale co? Bez pryskania nie ma nic, zobaczcie. Tu spójrz, tu jest mnóstwo tych mumii. No szok. Więc robotę mamy taką, że nic z tego nie zjemy. Czy paręnaście jabłek się uzbiera z sześciu drzew? No nic, zobaczymy. Dobra, już o tym nie będę teraz mówiła, bo, bo już mnie krew zaczyna zalewać. Jest człowiek po prostu zmuszony do oprysków stosowania. Tam melony rozpędziły się. Nareszcie, nareszcie. Są, to są silne krzaczory. Pomidorki też już. Część z nich ma pomidoraski zawiązane. Ale chodźmy dalej. Takie małe, piękne to jest rzeczywiście. Listki. Taki mają wygląd. Jeszcze za krótki jest pęd, żeby go przytwierdzić, żeby się piął.
Dalie. Papryki bardzo nam słabo rosną. Jest jeden tylko owoc. Odmiana elefant słoniowa. Ostra, lekko ostra. Ona ma takie prążki, a docelowo kolor czerwony. Obrywałam kwiatki, ale już zostawiam pojedyncze sztuki. Wzrost jest taki niewielki tych papryk na zewnątrz. W foliaku niewiele lepiej. A tu zobaczcie jaki. A i tak szarłat został uratowany od mszycy. Już się rozwijają te pokarbowane listeczki. Przepiękny. No, to już kolejny. Ten to jest okaz. Szarłat, amarantus inaczej. Cynie takie niewielkie zaczęły kwitnąć. Wiadomo, że jak sezon już będzie trwał i się rozpędzi, to te rośliny będą większe. A tu jest coś, co zawsze będę wysiewała. Zatrwian wrębny. Przepiękne ma kwiaty. Tak wyglądają kukurydze. Płomyk popcornowe. Tylko tyle, co teraz tu widać. O! Tylko tyle wykiełkowało chyba z sześćdziesięciu nasion. Są kanny ukryte, żadna nie kwitnie jeszcze. Słoneczniki. A tu doszliśmy do tej tykwy. I jaka to jest? A taka gruba butla. Taki kształt pękata. Rok temu rosła, ale nie pięła się, tylko tworzyła. Tu obok Warted Australian. Tykwa z naroślami. W zeszłym roku miałam właśnie ją. A tu nagietek. Nie pamiętam teraz jaka odmiana. Może Creme Beauty, bo jest dużo odmian nagietków. Tu kolejna tykwa. Bardzo wolno rośnie. Może problem tkwi tam wewnątrz. Tajwan rund szwam górkę. I tak się ciągną fasolniki. Tam jest widoczna dalia. Jedyna jaka rozkwitła. Jako pierwsza, bo w zasadzie jest już kolejna dalia. Spójrzmy tutaj. Ta, która miała na sobie mnóstwo mszycy. Mszyca uciekła po oprysku. I u podnóża również są nasturcje, ale tylko przy kilku krzaczkach.
A kolejna dalia coś z różem będzie miała. O, i jeszcze jedna pączek ma już okazały. Krzaczki niewysokie. Dalii tak bardzo nie podlewamy. Na pewno po liściach z konewki, żeby pierwszy jakiś tam kontakt z wilgocią miały. Ziemia tak twarda. Ile trzeba by wody wkitrać tu, żeby to wszystko rosło. No, później trochę podrośnie, ale kiedy to będzie? Arbuziaki. Wczoraj przesadziłam dwadzieścia sadzonek. Ogólnie. Wcześniej jeszcze z pięć. I kolejne będę przesadzała mimo tak późnej pory, bo jest już który? szósty lipiec. No ale na pewno temu zajrzę pod korzenie, bo tam nie dzieje się dobrze. Jest dużo niteczek, które nie chcą się przebić dalej, ale kompost jest i obornik. Tego zabiorę też. No i co? Czy można stwierdzić, czy moje zapylanie lub zapylaczy udało się? Odmiana jantarnej. Jeszcze nie wiadomo. Na fiszki nie wetknęłam. Tu dojdą też podpisy takie wyższe. Piękne liściory. No i tutaj idziemy słabiutko. Kukurydza, inna odmiana popcornowej. Kanny też tu z nasion bardzo słabiutko. Gleba niebywale jest gliniasta, ciężka. W wodzie się ciężko jest przebić. Jeden rząd, drugi. Kukurydza doboż. Ale tu już troszeczkę lepiej rośnie. Już jest okazalsza. Ogórecznik lekarski. Małe dalie. Kolejna thunbergia. Klipdagga. Kiedyś miałam ją ponad chyba trzy metry miała, wysoka. Tu będzie czerwony kwiat. Tak, tak, to będzie całe czerwone. A to szałwia trójbarwna. Nie siałam, skądś musiało nasionko przyfrunąć, bo siałam kiedyś, kiedyś, parę lat temu, ale zupełnie gdzie indziej. Kalarepki, blankyt.
Troszkę jeszcze podrosła. I tu mamy jeszcze kilka sztuk. Dużo później posadzone. A to, co to jest, nie wiem zupełnie, co ja tu posadziłam. Albo samo się wysiało. Słoneczniki, selery, seler albin. Jeszcze trzeba tu wypielić wszędzie ta, ten skrzyp jest skubaniec. To już wypieliłam i nie mam kiedy po prostu. Pory różne, a tu liliowiec był usuwany, ale widać została pozostałość i on tu się udaje pora. A jak się nazywa? Por późny Blue Solace. Jest pierwsza, największa kalarepa, gigant. Coraz bardziej kula się zawiązuje. Wiśnia dojrzewa. Tak się dziwnie uformowała. Zobaczcie, zobaczcie. Jakaś fontanna powstała. Nierównomiernie dojrzewa. Ona ma jedenaście lat tu, jak rośnie. Jest bardzo słabiutka, kiepściutka. Albo na takiej podkładce szczepiona. Winogronko białe, pyszne, powycinane ma takie liście. Albo to jest Iza Zaliwska, albo kupione jako białe. Bo tu jest jedno, tam w głębi jest drugi krzak, a to jest winorośl pospolita. O, a tam jest drugi krzaczor białego. W tym roku będzie konkretnie wiadomo już, która jest którą odmianą, bo one przemarzały nam co roku. Jest motylek. Brak jest zapylaczy. A tu zobaczcie. Dalie. To były takie bulwki pojedyncze oderwane. Stary parapet lastryko zdemontowany. Takich parapetów cztery będziemy mieli. Już są zdemontowane ze starego domu. I zostanie skrzynia. Taka zbita na przyszły sezon. O, także nie warto wyrzucać bulwek malutkich, bo jak mają oczko żyjące, to proszę. To się rozrośnie w tym roku przecież.
Potem się martwić będę musiała o zimowanie tego. Wkraczamy do kiosku ruchu dawnego. Przerobiony został. Pomidor Madonna, tak się nazywa, Del Pasco. Jakieś smugi. Oho, coś mi się włączyło i czy ja... Tryb obsługi jedną ręką. Jak zrobić? No nic, muszę tak nagrywać. Chyba, czekajcie. Do bani. Dobra, więc to będzie koniec. Muszę wyłączyć się. A tu jest pomidor odmiana skarbonka. Kopilka. Pomarańczowe ma takie sakwy ekstra. Rok temu mieliśmy. Tu się zawiązują kolejne. Co to za tryb? Powiedzcie mi. Pauzę muszę zrobić. Poczekajcie. Dobra, udało się. Tu są dwa krzaczki ogórka kupnego. Mąż się zniecierpliwił, że z mojego siewu nic nie kiełkuje. Kupił podobnej wielkości. I zobaczcie, takie wielkie są dwa. A z tego mojego siewu wyrosło tylko jedno, a widać wielkość. Takie coś od razu chore. Reszta nasion nie wykiełkowała. Tu się dopiero w tych kupnych zawiązują. Ale ogórki są też w innym miejscu jeszcze. Tam zakat lieta. Taka odmiana pomidora. Papryki. Też słoniowa, elefant. Dopiero taka malutka. I tu również. A tu rarytasik, papryka Bills Striped w pasy. I to jest największy owoc, zdaje się, jaki mamy papryki. Będzie w pasy kolorowe. W Croatian Seed Store, w takim sklepie internetowym chorwackim kupiłam. Tu pomidorek Guido. Z półtora metra ma wysokości. I Furry Bumblebee. Wełniasty, pięknie się. osiemnaście minut, szok. Wyłączam się. Są owocki pierwsze, dobra, są. I jakieś tam relacje w kolejnych filmikach. Gargamel, Gargamel. To były bardzo maleńkie sadzonki, sieweczki, podczas gdy inne pomidory już miały swój wzrost, te dopiero wykiełkowały przed sadzeniem. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
O, i mam tu jeszcze z wypadku, co się fiszki poplątały, paleta z wysiewami wypadła mi. Okazuje się, że jest tu papryka o pstrych liściach, typ variegata i pasiastych owocach. To na razie mam jedną sadzonkę, a te okażą się tymi lepszymi. Red Giant. Wielki, długi owoc, gruby, długi na jakieś trzydzieści centymetrów. Bardzo późny. I co, arbuzowym pomidorkiem, krzaczkiem zakończę. Tu jest jeszcze karbon. Do widzenia. Kolejna relacja. Kiedyś tam, jak czas będzie.